To słyszę też.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj w otwartym studio moim gościem jest Marta Diakon, przedstawicielka kina Femina.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam cię serdecznie. Cieszę się, że jednak zdecydowałaś się tutaj przyjść.
Również się cieszę.
Słuchaj, na początek chciałabym się ciebie zapytać, co dokładnie robisz w tym kinie?
W kinie Femina pracuję jako obsługa, czyli w zależności od potrzeby albo stoję za barem, czyli tam sprzedaję jakieś rzeczy, albo jestem bileterem, tak?
Mhm.
Czyli wpuszczam ludzi na salę po prostu.
Dużo masz do zrobienia w ciągu takiego dnia pracy?
Znaczy różnie, ponieważ pracuję zazwyczaj w godzinach rannych, dlatego nie mamy tam tak bardzo dużo osób wtedy. Więcej jest w weekendy. Czasami, kiedy pracuję w weekendy, faktycznie jest sporo rzeczy do roboty, ale generalnie nie przemęczam się.
Słuchaj, ale to kino ogólnie cieszy się dość dużą popularnością w Warszawie.
Przede wszystkim wśród osób starszych, ponieważ pamiętają to kino bardzo dobrze jeszcze tam z lat młodości.
Mhm.
No i tak, i trzeba przyznać, że faktycznie głównie publiczność to są osoby starsze, które przychodzą na jakieś takie mniej popularne filmy, bardzo często jakieś tam o wojnie czy coś takiego. No ale no to tak.
No to tak.
No.
Słuchaj, właśnie a propos tych filmów starszych, Kino Femina to jest jedno z niewielu kin, w którym można obejrzeć też starsze produkcje, prawda? To nie jest taka typowa sieciówka, w której puszczane są akurat takie hity kinowe.
Znaczy jest to połączenie, ponieważ Kino Femina jest multiplexem, ale przy tym jest też kinem studyjnym i często mamy produkcje właśnie filmów, które nie są popularne, tak, ale tak jak mówiłam, one się wtedy cieszą dużą popularnością, albo też jakieś filmy takie znaczy no w sensie, że przychodzą właśnie te osoby, takie jest to jakieś bardziej ambitne kino i takie filmy na przykład u nas puszczane są o wiele dłużej niż w jakichś innych kinach i wtedy naprawdę bardzo dużo osób przychodzi na takie produkcje.
Nie są popularne, ale cieszą się popularnością? Mhm. Rozumiem. Słuchaj, tak już bez reklamowania jakiegoś typowego filmu. Powiedz mi, słyszałam, mimo wszystko, że mówisz, że jednak te filmy cieszą się sporą popularnością. Dość głośna sprawa ostatnio była, że jednak to kino chcą usunąć.
To sprawa dotyczyła tego, że chcieli tam zamiast kina zbudować Biedronkę, ponieważ to jest bardzo dobry punkt, prawda, bo to jest róg Jana Pawła i Alei Solidarności.
O Boże. Aha.
I nie chodziło tu zupełnie o to, że nie wiem, że to kino nie jest rentowne, czy właśnie jakieś jesteśmy zadłużeni, ale w związku z tym, że jest to prywatny właściciel, podejrzewam, no bo też w sumie ja nie do końca tam wiem, jak to wszystko wyglądało, No, tam właściciele Biedronki zaproponowali jak gdyby, no nie wiem, wykupienie czy wyższą cenę wynajmu, ale jednak bardzo dużo osób się sprzeciwiło temu.
Właśnie mimo wszystko, że mówisz, <laughs> że ta Biedronka chciała wykupić ten punkt właściwie, tak?
Tak.
Bo to jest miejsce, tak?
No miejsce, tak.
Miejsce na swój sklep. Istniały różne petycje, prawda, które ludzie podpisywali. Jak to wyglądało w ogóle, jak wyglądała ta organizacja? Wy jako pracownicy się sprzeciwiliście i stwierdziliście, a pójdziemy w miasto i znajdziemy tyle podpisów, że to kino jednak zostanie.
Właśnie przede wszystkim dużym zaskoczeniem było to, że to nawet nie wyszło tak naprawdę od nas pracowników, ale przychodziło bardzo dużo osób, kiedy dowiedziało się, zobaczyło informację, że to kino miałoby być zamknięte. Przychodziło i pytało się, co mogą zrobić w tej sprawie, żeby jakoś temu zapobiec.
Mhm.
Zainteresował się też Urząd Miasta dla Woli.
Mhm.
I no ja jako pracownik tak zbierałam podpisy wśród ludzi, nie wiem, których znam, tak. W kinie też można było podpisać petycję i zebraliśmy tych podpisów ponad chyba 5000.
Wow. Dużo, dużo.
To nie jest właśnie mały wynik, tak jak na takie małe kino. No to jest kino, gdzie są 4 sale, tak.
Ale powiedz mi, to wyglądało w ten sposób, że ludzie przychodzili na film, a wy w kasie biletowej mówiliście, a tutaj może jakiś podpis, żeby to kino jednak zostało.
Znaczy czasami tak, ale mówię, głównie to było tak, że ludzie sami się interesowali, czy mogą coś zrobić i czy właśnie jest jakaś petycja, to wtedy my pokazywaliśmy tą petycję, tam się wpisywali.
Mhm.
Nigdy nie było jakiejś takiej sytuacji, żeby ktoś był oburzony, że on czegoś takiego nie zrobi, tylko zawsze bardzo każdy chętnie mówił, że tak, oczywiście, że on zrobiłby, naprawdę jest w stanie wiele zrobić, żeby to kino zostało. I tam właśnie każdy argumentował to tym, że to jego ulubione kino, że to jedno z tych mniejszych kin. Że właśnie no, dla osób, które nie lubią takich wielkich kin, tak sal kinowych, tak zwanych bez uczuć, tak, bo tam po prostu przychodzisz, oglądasz film i nic z tego nie wynosisz, to jest no, jedno z ostatnich i że oni tam przychodzą całe życie i no, nie chcą, żeby tak to się im skończyło.
Mhm. Właśnie mówisz, że klientami, tak można tak nazwać, tego kina są w większości osoby starsze, a jednak pojawiają się młode osoby, które przychodzą, żeby poczuć ten klimat?
No tak. No, jakaś część tych widzów, tak, to też są osoby młode, ale to nie jest jakaś taka tak naprawdę duża grupa. Chociaż na przykład organizowany jest u nas w kinie festiwal Piękni Dwudziestoletni, gdzie właśnie osoby tam właśnie w takim wieku, tak, tam 20, tam do 20 paru lat, nagrywają krótkie, krótkie jakieś filmy, one są przedstawiane u nas w kinie i normalnie na tę imprezę można kupić bilet, który jest no, stosunkowo tanio, bo chyba kosztuje coś koło 10 złotych.
Mhm. Mhm.
I no raz w roku pokazywane są właśnie jakieś takie amatorskie filmy młodych osób i to też się na przykład bardzo dużo osób na to przychodzi.
Mhm. A takie Eventy cieszą się dużą popularnością?
Muszę przyznać, że coraz większą, że tak jak jest tak, że nie wiem, jest problem z nagłaśnianiem, może nie jest problem, ale różnie jest nagłaśniane są jakieś imprezy, ale jeżeli jest to dobrze rozpromowane, to naprawdę jest bardzo dużo osób.
Dużo chętnych nagrywa te filmy krótkometrażowe?
No, muszę przyznać, że tak. To jest tak, że ta impreza trwa 3 dni, tam przypuśćmy, no nie wiem, po parę godzin dziennie i to non-stop są puszczane te filmy, także to nie jest kwestia 5 czy 6 osób, tak.
Mhm. Czyli mimo wszystko, że kino, jak mówisz, bardziej oblegają starsze osoby, to jednak sama instytucja kina Femina zajmuje się również młodymi artystami i próbuje ich wypromować w jakiś sposób.
Tak. Tak. Tak, no oczywiście, że tak. W ogóle my tam wspieramy też, obok są jakieś szkoły różne, to jak gdyby zachęcamy zawsze, żeby przychodzili do nas na jakieś filmy, które są warte obejrzenia.
Mhm.
Zawsze tam przy tym, nie wiem, jakieś materiały promocyjne są. Jakoś tak też Kino Femina dba też o to, żeby ci młodsi widzowie również nie zapomnieli o filmie, a przede wszystkim o kinie, tak? W czasach, kiedy wszystko można obejrzeć tak naprawdę w internecie.
A co ważne, przede wszystkim myślę, że to jest świetnym pomysłem pójść do miejsca, które ma taką historię, bo przede wszystkim Kino Femina istnieje na terenie.
Istnieje na terenie byłego tak getta żydowskiego, tam w czasach wojny był teatr. Jest nawet tablica upamiętniająca zamordowanych tam aktorów właśnie pochodzenia żydowskiego.
Mhm.
I to też jest takie no, dla mnie dosyć poruszające, że kiedyś tak w tym miejscu, teraz jest to kino, a kiedyś w tym miejscu no, działy się na pewno jakieś piękne rzeczy, a przy tym no, tragiczne tak naprawdę.
Przy tym straszne i tragiczne. Rozumiem, a powiedz mi, czy Kino Femina jakoś utożsamia się z tą historią?
Znaczy, no, zawsze tak podkreślamy, to znaczy, no tak, no, nie bardzo mamy jak to zrobić, ale jednak,
Czy nie jest to kino żydowskie, <laughs> ani żydowskich artystów?
no nie. Aczkolwiek są też tam organizowane pokazy filmów właśnie żydowskich reżyserów, tak.
Mhm. Rozumiem. Powiedz mi coś o samym budynku, bo to jest zabytek dla tych, którzy nie wiedzą i nie byli. Jak to mniej więcej wygląda?
Budynek, tak jak mówiłam, tak jest na rogu Jana Pawła i Alei Solidarności i on został zbudowany bodajże w 58 roku już.
Mhm.
Nie, wcześniej, <laughs> właśnie wcześniej, w jakimś 38.
58? 58? Mhm.
I wcześniej to w ogóle był, tak jak mówiłam, teatr. Przede wszystkim tam była tylko jedna scena. Później tam była jedna sala kinowa i dopiero w 92 kino zostało przebudowane.
Mhm.
Teraz są 4 sale, czyli też nie tak dużo, ale jednak więcej.
Posłuchaj, a od kiedy samo Kino Femina istnieje?
Kino Femina, znaczy tak wydaje mi się, że to tak już dosyć długo pod tą nazwą.
Kojarzysz? Rok? Mhm.
Od 92 właśnie jest to czterosalowe i wydaje mi się, że to od tego czasu jakoś, wiem, że od 16 lat na przykład tam niezmiennie pracują kasjerki w kasie, Tak, dyrektor też jest właśnie od 12 czy 16 lat ten sam.
Mhm.
No nie wiem.
Czyli rozumiem, że ogólnie kino tradycję swoją ma i czuć ten klimat, kiedy przebywa się w tym kinie w taki sposób, że nie jest to taka typowa sieciówka, do której się wchodzi, kupuje bilet i bezuczuciowo idzie na seans, w którym masz przydzielone miejsce i siadasz w olbrzymiej sali kinowej.
Tak. Tak, zdecydowanie. Zdecydowanie tak, no mówię, no to są małe sale. Też jest tak, że tam tak naprawdę my jako pracownicy jest zazwyczaj 4 osoby maksymalnie na zmianie, więc bardzo często też mamy sytuację, że ktoś przychodzi z nami, rozmawia i my tak jak gdyby na te pytania odpowiadamy, tak?
Mhm.
Nie ma czegoś takiego, że tak jak, nie wiem, w jakimś tam innym, znaczy chociaż w sumie nie wiem, bo rzadko kiedy bywam w innych kinach, ale że tak jakoś tak podchodzimy też my do tego bardziej z sercem i tych...
Właśnie chciałam zapytać o ciebie teraz tak indywidualnie, jakie ty kino lubisz? To, co proponuje Kino Femina, odpowiada twoim upodobaniom?
Tak. Znaczy tak, naprawdę tak. A poza tym ja jeszcze mam tak, że ja do tego kina chodziłam, nie wiem, no miałam chyba z 5 lat, jak pierwszy raz poszłam do tego kina i tak naprawdę chodziłam tylko i wyłącznie do kina Femina na wszystkie filmy, więc to też jest dla mnie wielki sentyment, tak, no bo tam całe życie tak naprawdę spędziłam w tym kinie, można tak powiedzieć. Wszystkie te pierwsze bajki, które teraz najbardziej tak najmilej wspominam, wszystko tam oglądałam. Więc to teraz, że tam pracuję, jest też dla mnie takim...
Rozumiem. A teraz po swojej pracy masz ochotę na taką odskocznię i zostajesz tam na jakimś seansie?
Zdarza się, tak jak mam czas, to naprawdę bardzo często właśnie nie czuję jakiejś potrzeby pójścia do innego kina, czy nie wiem, gdzieś tam właśnie do jakiegoś wielkiego multiplexu, tylko zostaję tak, zostaję tam, no mówię, no tak jak zawsze, od dziecka.
Tylko jednak dalej zostajesz w kinie Femina. Faktycznie, a powiedz mi tak już na zakończenie, Biedronka jednak wycofała swoją ofertę, czy dalej trwają negocjacje?
Z tego, co ja wiem, to wycofała, także obroniliśmy się, z czego wszyscy bardzo się cieszymy. I no mam nadzieję, że tak pozostanie, już nie będzie żadnych większych problemów, bo jednak należałoby dbać o jakieś takie ostatnie punkty w Warszawie, które, nie wiem, mają więcej niż parę lat.
Tak, w dodatku, że wiąże się z tym piękna, chociaż też dość brutalna historia, prawda?
Dokładnie, tak.
I myślę, że takie punkty powinny jednak zostać, żeby i młodzi o tym wiedzieli.
Tak, też. Tak, też jestem tego zdania, naprawdę.
Bardzo, bardzo się cieszę, że jednak kino się wybroniło, że jednak zostało i można dalej tam pójść i obejrzeć jakiś fantastyczny też i stary film, prawda? Bo takie też są puszczane.
Ja oczywiście bardzo zapraszam do kina Femina.
Dobrze, dziękuję. Marta Diakon, dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.
<laughs> Dzięki, fantastycznie.